Instrukcja wypełniania wniosku o dofinansowanie w LSI 2021. Część czwarta. Szczegółowa instrukcja dla beneficjenta dostępna jest na stronie funduszeue.slaskie.pl. Pamiętaj, film ma charakter wyłącznie pomocniczy, a projekt jest oceniany całościowo na podstawie wniosku. W zależności od konfiguracji naboru, w ramach którego wnioskujesz, we wniosku mogą być dostępne opcje, które nie są omawiane w tym poradniku. Możesz również nie odnaleźć wszystkich omawianych funkcjonalności. W razie wątpliwości poszukaj odpowiedzi w instrukcji wypełniania i składania wniosku o dofinansowanie. W czwartej części poradnika filmowego zostaną omówione sekcje C. Grupa docelowa oraz D. Zarządzanie i potencjał. Aby dodać grupę docelową, która w projekcie będzie objęta wsparciem, naciśnij klawisz Dodaj grupę docelową. Następnie wypełnij wszystkie pola. Domyślnie oznaczony jest podział na płeć z możliwością wyszczególnienia ilości kobiet i mężczyzn. Jeśli grupa docelowa jest nieosobowa, odznacz to w polu Chcę wyszczególnić i podaj tylko wartość ogółem. Jeżeli jest to grupa osobowa, podaj wartość w podziale na płeć. Pole ogółem wyliczy wartość automatycznie. Uzupełnij pola charakterystyka oraz opis sytuacji problemowej. Możesz uszczegółowić charakterystykę i opis grupy docelowej dla podmiotu realizującego projekt. W tym celu użyj przycisku Dodaj charakterystykę i opis dla podmiotu. Z listy rozwijanej wybierz odpowiedni podmiot. Uzupełnij pole Charakterystyka dla podmiotu oraz opis sytuacji problemowej. Możesz dodawać kolejne podmioty do scharakteryzowania, jeśli są w projekcie. Jeżeli jest taka potrzeba, dodaj kolejne grupy docelowe.
lub je usuń. Uzupełnij kolejne pola. Kto przeprowadził diagnozę? Kiedy była przeprowadzona diagnoza? Na jakiej grupie uczestników była przeprowadzona diagnoza? W polu Instytucje objęte wsparciem wpisz liczbę instytucji oraz uzupełnij kolejne pola. Opis instytucji objętych wsparciem, opis działań informacyjno-promocyjnych, kryteria rekrutacji i określone wagi punktowe. Pozostałe informacje dotyczące rekrutacji. Po ich uzupełnieniu przejdź do kolejnej sekcji. W sekcji D Zarządzanie i potencjał opisz dokładnie potencjał finansowy w polu obroty. W polu kwota obrotów wnioskodawcy podaj odpowiednią wartość. W kolejnych punktach wniosku uzupełnij pola opisujące doświadczenie Twoje oraz realizatora, jeśli jest w projekcie. Doświadczenie w obszarze merytorycznym, doświadczenie na rzecz grupy docelowej, doświadczenie w zakresie podejmowanych inicjatyw na określonym terytorium. Następnie uzupełnij pola dotyczące biura, potencjału, zasobów i zaplecza technicznego Twojego oraz realizatora, jeśli jest w projekcie.
W polu D1.6 Sposób zarządzania projektem opisz, w jaki sposób będzie zarządzany projekt. Pole uzasadnienie i sposób wyboru realizatora oraz jego rola w projekcie jest uwolnione do edycji tylko, jeśli w projekcie jest realizator. Dla pytania, czy realizacja partnerstwa publiczno-prywatnego, pozostaw domyślnie oznaczone nie i przejdź do kolejnej sekcji. Dziękuję za uwagę.